Stwierdziłem, że nagram dzisiaj o cierpliwości, ponieważ miałem okazję doświadczyć teraz tutaj, chodząc sobie, uziemiając się na boso po lesie, miałem okazję doświadczyć ciekawej lekcji gitarowej, śpiewu, gitary i tak dalej, ponieważ przygotowuję się właśnie do śpiewania, do grania, do mantrowania i zajarany jestem obecnie Christian Rockiem. Uczę się piosenki I Speak Jesus, Charity Gayle w wykonaniu. Jest przewspaniała, przewspaniała częstotliwość, energia i jestem zajarany tym, więc przygotowuję się teraz. Niesamowity jest to proces uczenia się. Nie spodziewałem się, że potrzebne jest tyle cierpliwości i to ma przełożenie na każdą inną sytuację w życiu, bo nie spodziewałem się, znaczy widziałem to u siebie i tak dalej, że często jestem w gorącej wodzie kąpany, że chciałbym tu i teraz, natychmiast. I pracując właśnie jako trener z ludźmi, na przykład na siłowni jakiś czas temu też obserwowałem, że właśnie osoby przychodziły na siłownię i chciały mieć od razu efekty, od razu schudnąć, od razu rzeźba, od razu mega sprawność, ninja. No i ja wtedy się denerwowałem, mówię, kurde, co jest z tymi ludźmi? Przychodzą i od razu chcą mieć efekty już za 2-3 dni, ja tutaj 20 lat trenowałem i <laughs> widziałem, jaki to jest proces uczenia się i dlaczego oni są tak w gorącej wodzie kąpani. Frustrowałem się, denerwowałem się, ktoś przychodził i był niezadowolony i się złościł, że nie ma szybko efektów. No to było naprawdę takie frustrujące i irytujące. I się dziwiłem właśnie, no mówię, kurde, no co jest? No i wychodzi na to, że jeżeli chodzi o sport, to ta cierpliwość była zawsze u mnie i widziałem ten proces. A jeżeli chodzi o inne sytuacje, na przykład uczenie się gry na gitarze, albo w szkole, albo w innych jakichś tam sferach. Ale teraz przykładowo, jeżeli chodzi o tą gitarę, no to zauważyłem właśnie, że też jestem w gorącej wodzie kąpany. Też chciałbym od razu już grać, śpiewać, wymiatać i naparzać. A to jest jednak proces uczenia się i powoli trzeba się nauczyć rytmu, trzeba się nauczyć akordów, trzeba się nauczyć śpiewać, trzeba to słyszeć, jak to wszystko połączyć ze sobą w jedną melodię, jak to utrzymywać właśnie w tym tempie. Także niesamowity medytacyjny proces, bo skupiasz się tylko na tym i ogromna przyjemność jest w tym, że robisz jedną rzecz, śpiewasz, grasz do rytmu. Bardzo, bardzo to fajnie synchronizuje, szczególnie w lesie, na boso, siedząc na pniu. Po prostu to jest jakiś niesamowity czad, niesamowity czad.
<laughs> Niesamowity, niesamowity proces. Także o tej cierpliwości, że <laughs> warto być cierpliwym, warto regulować swój układ nerwowy w ten sposób, żeby jednak być w tej chwili obecnej i trwać w niej jak najdłużej, z cierpliwością, z radością, w czuciu i z taką świadomością, że tak naprawdę nigdzie się nam nie śpieszy, donikąd nie dążymy, że życie jest celem. Życie nie ma żadnego celu, życie jest celem. TRE nie ma żadnego celu, TRE jest samo w sobie celem. Granie na gitarze jest sensem. Granie na gitarze jest celem, a nie pędzenie i wymyślanie w przyszłość, wybieganie i na maksa chęć na szybko zrobienia czegoś. Także ta cierpliwość jest bardzo ważna w procesie uczenia się i czasami niektórzy są tak ukształtowani, ta biochemia, ten mózg jest tak ukształtowany, że lubimy szybko, ale wtedy tracimy tą jakość, tracimy tą uważność. Więc lubimy szybko, bo tak jesteśmy wytrenowani, tak jesteśmy zaprogramowani od dziecka. Może takie było środowisko, tacy byli <laughs> rodzice, takie poprzez obserwację nauczyliśmy się, zaprogramowaliśmy się, więc można się odprogramować. Pierwsze to jest świadomość tego, że chcesz wszystko szybko i to jest związane z pracą układu nerwowego tak naprawdę. Widocznie w tym układzie stresowym, jeśli chcesz szybko, nie masz cierpliwości, szybko na maksach i się śpieszysz, to znaczy, że jesteś w tym trybie współczulnym, czyli w tym trybie stresowym i ten tryb bywa uzależniający, bo tam jest kortyzol, adrenalina, endorfiny, te wszystkie hormony, które nas uzależniają. Niektórzy ciągle, ciągle są w tym stresie, w tym przyspieszeniu, w tym działaniu. I teraz sztuką jest właśnie nauczyć się nudzić. Sztuką jest nauczyć się wejść w ten relaks, regenerację, odpoczynek, w ten przywspółczulny układ nerwowy. I my jako ludzie mamy tą umiejętność, bo to jest mechanizm, że po prostu decyzja wystarczy, żeby wejść. Po prostu powiedz sobie, jest bezpiecznie, mogę zwolnić, czuję się dobrze, nigdzie się nie śpieszę, oddycham, wdech, wydech, oddycham lasem, oddycham słońcem, czuję swoje stopy na ziemi, zwalniam, idę powoli. Co ja czuję teraz? Mogę zwolnić. I już w bardzo prosty sposób przenosisz się do tego trybu spokój, regeneracja, wyciszenie. I teraz sztuką jest przebywanie w tym. Im dłużej będziesz przebywać w tym trybie, tym bardziej zaakceptujesz to, wyćwiczysz, będziesz się cieszyć tym spokojem, Jeśli zwolnisz, jeśli sobie pozwolisz na to, żeby po prostu pobyć, poeksplorować, zatrzymać się, skupić się na chwili obecnej, połączyć się z oddechem, połączyć się z ciałem, rozluźnić przede wszystkim brzuch, barki i całe ciało. Sprawdź, czy możesz to zrobić, czy możesz się rozluźnić i czy czujesz chwilę obecną, czy masz świadomość swojego oddechu, świadomość ciała, czy masz świadomość swoich stóp, że dotykają do ziemi, czy czujesz chwilę obecną. Możesz też powiedzieć sobie, ponieważ to są mechanizmy, wystarczy, że sobie powiesz: jestem wrażliwym, czującym człowiekiem i już zaczynasz bardziej schodzić do chwili obecnej, do czucia ciała i tak to działa. Także do czucia ciała i tak to działa. Do czucia ciała i tak to działa. Jakub Matt, Siła Oddechu. Dajcie znać w komentarzach, o czym nagrać kolejny film. Może macie jakieś pytania, zagwozdki, jakieś tematy, które chcecie poruszyć. Może macie coś niewyjaśnione. Dajcie znać, bo chcę zrobić serię teraz właśnie takich nagrywek i nagrywać i mówić do Was. Mówić, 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 bo to wolniej, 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 Jakub. Bo to jest teraz właśnie też takie ekscytujące dla mnie. Jakub Matt, Siła Oddechu. Subujcie, szerujcie, lajkujcie i piąteczka. Do zobaczenia w następnym filmie.